Tak, techniczne rozmowy właśnie się kończą.
Streama puścić na Twitchu.
Tutaj kolega, który towarzyszy w serii Dying Light, sobie trochę popatrzy na żywo. Gra w świecie Słowian, kolejny odcinek, bo jest to gra w odcinkach. Gra, powiedzmy, przygodowo, jakaś typowo przygodowa gra, bo nie ma elementów przetrwania w niej. Po prostu my poznajemy historię bohaterów tej gry poprzez swoje działania. Ja pokażę tam początek, znaczy ekran taki jakiś, zanim będzie kontynuacja. Poruszamy się w wiosce słowiańskiej. Bohaterzy są, tak jak myślę, jak twórcy Polakami, znaczy Słowianami, ale po polsku jest gra, przynajmniej u mnie, w polskiej wersji językowej.
Hmm.
E, e, świat to jest, tak jak mówię, jakaś wieś nad rzeką, bardzo malownicze. E, te wszystkie rzeczy, które widzimy w świecie gry, za chwilę to oprócz tego ekranu, to jest, to jest widok z gry. Tak w grze wygląda izba jednego z domów. Naprawdę powiem, jest to ładnie odwzorowane. Zdjęcia autorzy, tylko tak mówię, akurat koledze, ale innym, jak może nie słyszeli przy innej okazji, jak mówiłem na początku serii.
Nie.
Autorzy tej gry, e, twórcy, tutaj puszczę na chwilę, sobie tak trochę, niech pójdą napisy, to tak w tle, póki gadam, bo tutaj tylko jest do patrzenia, kto to tworzył. Oni podróżowali po Polsce, w danym rejonie, gdzie tam robili, odwiedzali skanseny i takie miejsca, gdzie te rzeczy są zachowane, odtworzone na, na, na jakiejś podstawie wykopalisk archeologicznych albo zapisów późniejszych, jakichś kronikarzy. Część tych rzeczy sfotografowali, nawet o, jakoś odtworzyli, żeby lepiej to wyglądało, czyli jakieś lekkie prace rekonstru- przy rekonstrukcji, kolorowanie, malowanie. Też to są obiekty, nie tylko budynki, czy jakieś domowe, jakieś narzędzia. Tutaj jest też, jak zobaczymy, skały i inne rzeczy, które normalnie funkcjonują, znaczy są obecne, bo są w naszej przyrodzie i można wy, wybierając się w podróż po Polsce, bo oni mówią, ja zapraszam na End of the Sun, a oni tam mają swoje profil na YouTubie, oni mają takie filmy od kuchni, można powiedzieć, jak tą grę robili, chwalą się tym. No i dobra. Te napisy to...
Piękna grafika.
Dobra, i tak, idziemy. Czyli kontynuacja. Ręczny zapis. Ręczny, bo gra auto zapisy robi. Ja na ręczny to jest chyba najświeższy. Troszeczkę będę cicho, bo to będzie powtórka pewnie z historii. To ważne jest dla kogo nie widział, a trochę był, było przerwy od odcinków, więc...
Pierwszy raz widzę tą grę.
Dobra.
No dobra. Powiem tak. Ja jestem już na jakimś etapie. Na czym gra polega? Ogólnie tak rzecz. Poruszając się jako tam żerca, bo tak nasz bohater się nazywa, naszym zadaniem, poruszając się po takim świecie, no widzisz, jak to wygląda na starej, leciwej karcie graficznej, nie najgorzej. E, niedużo F P S, ale tutaj ja nie będę po prostu chodził za bardzo, ale znaczy ja będę próbował pokazać coś. Naszym zadaniem jest e, poprzez różne zagadki, tutaj trzeba ułożyć te, te maski w odpowiedniej pozycji i się odblokowują takie ogniska. Jak sobie wejrzymy w ten ogień, coś już zobaczymy, ale co? No ja pokażę, no. Te ogniska uruchamiają taki dym, podążając tym dymem do kolejnego ogniska i tutaj też coś może się wydarzyć, ale kto oglądał ostatnie odcinki poprzednie, wie. Kto, tak jak mój kolega, jest na żywo po raz pierwszy, no zobaczy. No dobra. I w tej grze zmieniają się poprzez po-, podróże w czasie, poprzez takie, mm, takie jedno ognisko specjalne można podróżować w czasie w tym świecie i tutaj zmieniają się pory roku. To, to nie, że jakoś czas się bardzo zmienia, ale pory roku się zmieniają. Są różne przedmioty, które można sobie wziąć, poczytać. O, tutaj ta zagadka jest rozwiązana, to takie są wskazówki między innymi w taki sposób. Mhm. No dobra. Dobra, no to. No dobra, tutaj, dobra. Tutaj, o, też się przyjrzymy. Tutaj czasami gra pokazuje jakiś komentarz, co, co to jest w ogóle. Tutaj o tych maskach jest już informacja, że były w jakichś obrzędach zapewne dawnych starosłowiańskich używane do kontaktu z przodkami zmarłymi.
Używane przyjemne dusze tak chronione nie zawsze jednak działają, gdyż wszystko należy do zmarłych człowieka posługującego się chraboszni.
No. No dobra, ale dobra. To w-, tak, dobra, to tutaj wejrzymy w gasnący fakt. I tutaj coś się działo.
O! Ho, ho! Gdzie jesteś? O! O!
Tutaj trop się urywa?
Padł.
Utopcy w studni?
Uciekaj! Ja będę cię osłaniać! Ja...
Powiem tak, do wprowadzenia. Tych dwoje to jest taka, taka para młodych ludzi, powiedzmy, którzy tak trochę są w grze też takimi ważnymi postaciami. To był jego ojciec, Dalimir chyba, z tego co pamiętam. No dobra, no ter, to jest gra, po której się chodzi. Tutaj nie jest do końca do, dowolny wybór, trzeba coś robić, żeby gra się, e, historię, żebyśmy dalej poznawali. E, powiem tak, nie, gra nie przymusza w jakiej kolejności.
Żeby tylko zrobić.
Tak. Zbyt dużo dymu. No dobra. Ale tak, jak jest taki na żółto podświetlony, już, bo to dym normalnie jest, a później te wiadra to tam doprowadziły. No ja nie będę już... Zapraszam, na, na YouTubie GryLinuxGames są poprzednie odcinki. Normalnie z takiego ogniska wychodzi dym szary, taki no ogień, dym po prostu. A jak coś tam się właśnie odblokuje, te maski, to one... O, o pokażę. Ja tutaj nie muszę nic robić, ale pokażę z zewnątrz, bo teraz chyba w tej porze roku nie wejdę do, do domu. Ale moment. No, nie uprawiamy się coś, no. Pokażę z zewnątrz, jak dom wygląda. Niestety ja...
Teraz jest jaka pora roku?
E, e, chyba jesień. E, tak, jesień chyba mi się wydaje. No dokładnie nie wiem. Ale zaraz dowiemy się, bo jak ja podejdę do drzwi, jeżeli nie mogę wejść, to mówi mi, kiedy mogę się dostać gdzieś albo coś. No to tak, na wiosnę. Na wiosnę można wejść do budynku. Ja powiem tak, zapraszam, bo byłem już w tym budynku, ale pokażę ten budynek z zewnątrz. Wewnątrz, może przez okno jakoś zajrzymy? No tak, widać tutaj jakieś me meble. Ale w ogóle to jest ładne, kolorowe zdobienie. I ta chata jest gdzieś podobna, wręcz identyczna normalnie w jakimś skansenie. Dobra, jak tutaj się dzieje taki komunikat, to znaczy, że ja w ten rejon świata nie mogę dojść, bo, no bo nie. No to nie jest do końca otwarty świat. No dobra. A tutaj, tutaj mamy, tak, tutaj mamy takie różne rzeczy.
Co się
Dobra.
Mam jeszcze tyle do zrobienia. Muszę zacząć prząść nici, a potem skończyć się wypakowywać.
Miro, z chęcią pomogę ci przenieść wszystko do izby. Ale pamiętaj, że w dziady nie wolno używać igieł. Ostatnią rzeczą, jaką chcieliby nasi przodkowie, to przyszycie ich duszy do skrawka materiału.
Co tu się wyrabia?
Dzisiaj noc dziadów. Może to jakaś dusza. Chce nam coś pokazać.
Zobacz, co się dzieje z tymi wiadrami.
To wiadra mojego ojca, które rozstawia po całej wsi.
Co jest?
Mam nadzieję, że to nie jest jakaś kolejna sztuczka tego szaleńca.
Ja nie mam zamiaru żyć z duszą błąkającą się w pobliżu mojego domostwa. Lepiej chodźmy za jej znakami i dowiedzmy się, co chce nam ukazać.
Do domu można wejść. Ja powiem tak, ja już trochę miałem przerwy, dokładnie. Znaczy gra jest w tym momencie mniej więcej co ja odblokowałem i zrobiłem, ale dalej no to jest zagadka, tu nie ma po prostu takiej dokładniej rzeczy, że przyjdź, zanieś, ponieś, pomóż komuś. Nie, to nie jest tego typu gra. To jest gra, gdzie po prostu...
Przenieś, zanieś, pomóż, pozamiataj.
No, znaczy powiem trochę też, no bo coś trzeba zrobić, żeby dalej akcja się potoczyła. Najprawdopodobniej ja tutaj już... Nie, tutaj coś się dzieje. Czyli tak. E... Dobra.
O! Ho, ho! Gdzie jestem? O! O!
Tutaj trop się urywa?
Utopcy w studni?
Uciekaj! Ja będę cię osłaniać!
Hmm. No i czasami tak bywa, że niestety chodzi się w tej nazad, bo... <laughs>
Bo nie wiadomo, co zrobić.
Znaczy, ja powinienem to ognisko doprowadzić, no ale to ognisko doprowadzę cały czas do tego. Jest to cały czas ta sama historia tutaj. Jest tutaj mapa świata. Na tej mapie świata widać ogień czasu. Ogień czasu przyniesie nas w inną porę roku. Tak dokładnie nie widać, gdzie jako ja jestem w tej chwili. Ja jestem przy...
Tam chyba na dole to zakręcone, to ognisko, bo to jest tlące się ognisko, zgaszone ognisko. My jesteśmy przy którymś palącym się to. Tutaj dom Dalimira i Nadimira to te domy tam, co pokazywałem przed chwilą. Czyli ja tak najbardziej to chciałbym... Aha, my jesteśmy chyba na niebieskim. Nie wiem, dobra. Właśnie ta mapa mi się... Ojej. Dobra. Znaczy to będzie taki chyba ten odcinek, coś mi się wydaje, że ja będę musiał sobie przypomnieć wszystko. Znaczy nie wszystko, nie co ja zrobiłem, bo co ja zrobiłem, to już się stało w tej grze. Bo, znaczy ja posprawdzam ogniska. To nie, to idziemy stąd. Ja już... Skakać nie można, tutaj można iść albo biec. Będę biegł, żeby to... No ładne krajobrazy, jakieś widoki, tak. Nie ma tu z...
No ładne, no.
No nie ma tu zombie. <laughs>
Tak, w Dying Light'cie.
No nie ma, nie ma. Dobra. Tutaj to chyba... No nie, tutaj jak, jak, no jak tak się dzieje, to znaczy, że tam mi zniknie ognisko i tam któreś znowu będzie takie. Ja chętnie bym poszedł w inną porę roku, bo chyba możliwe, że ja tutaj już nie mam nic do zrobienia i dlatego... Hmm. Gra jest podobna w zamyśle do starszej gry, bo ta gra jest e, z grudnia zeszłego roku, więc świeżynka, można jeszcze powiedzieć. Um, dużo gameplay, dużo rozgrywek nie ma na internecie, więc jak ktoś nie, nie widział tej gry, to
Już dużo gameplay nie ma.
nie. Dobra, tutaj to samo było.
Mam jeszcze tyle do zrobienia.
Dobra, nie, nie.
Muszę zacząć prząść nici, a potem skończyć się wypakowywać.
Lato dwa trzeba by pójść.
Miro, z chęcią pomogę ci przenieść wszystko do izby. Ale pamiętaj, że w dziady nie wolno używać igieł.
Dobra. Wiosna i lato dwa.
Ostatnią rzeczą, jaką chcieliby nasi przodkowie, to przyszycie ich duszy do skrawka materiału.
Dobra, ja zobaczę. Nie. Gdzieś to ognisko jeszcze jest.
Co tu się wyrabia?
I na pewno wiosna jeden i lato dwa.
Dzisiaj noc dziadów. To jakaś dusza.
Wiosna jeden byłem ostatnio, a lato dwa chyba
Wladimir, co ty tutaj robisz?
Witaj, Miro! Ujrzałem z daleka jakiś wóz na drodze, aż nie mogłem uwierzyć, gdy cię zobaczyłem.
jest jego znajoma, chyba jakaś miłość z lat tak mi się wydaje.
Pomyślałem, że pomogę ci z tymi bagażami.
Dziękuję, to miło z twojej strony.
Dobrze cię widzieć po tylu latach. Nie wierzę, że wróciłaś. Chciałem za tobą jechać, ale...
Tyle wiosen. Gdzie się podziewałaś?
Było mi z tym ciężko, jak i tobie. Ale nie mogłam zostać. Czas zagoił rany, a życie wypełniło mi się pracą. Doskonaliłam się w sztuce tkania dzięki maszynom, które podarowałeś mi po swojej matce. A ty? Zajmujesz się tym, czym zawsze chciałeś?
Mm.
Tak, jestem stolarzem, lecz wciąż uwielbiam rzeźbić. Więc w każdej chwili mogę coś dla ciebie wyciosać. Gdybyś oczywiście potrzebowała.
Może kiedyś.
Ojej, przepraszam za te replaye, powtórki.
Wladimir, co ty tutaj robisz?
Witaj, Miro! Ujrzałem z daleka jakiś wóz na drodze, aż nie mogłem uwierzyć, gdy cię zobaczyłem. Pomyślałem, że pomogę ci z tymi bagażami.
Dziękuję, to miło z twojej strony.
Dobrze cię widzieć po tylu latach. Nie wierzę, że wróciłaś. Chciałem za tobą jechać, ale... O, tyle wiosen. Gdzie się podziewałaś?
Było mi z tym ciężko, jak i tobie. Ale nie mogłam zostać. Czas zagoił rany, a życie wypełniło mi się pracą. Doskonaliłam się w sztuce tkania dzięki maszynom, które podarowałeś mi po swojej matce. A ty? Zajmujesz się tym, czym zawsze chciałeś?
Tak, jestem stolarzem, lecz wciąż uwielbiam rzeźbić. Więc w każdej chwili mogę coś dla ciebie wyciosać. Gdybyś oczywiście potrzebowała.
Może kiedyś.
No jak widać, tutaj są nie tylko bariery takie widoczne, ale na przykład tu z urwiska nie mogę zeskoczyć, bo by się pewnie krzywda stała. <laughs> Trzeba iść po prostu. No to są ścieżki jakieś takie, po których się chodzi. Taki półotwarty świat, no bo na jakimś terenie, no jak widać, swobodnie między drzewami w lesie mogę chodzić. Ale coś tu jest nie tak. Tu nie, nie będę klikał w kółko to samo. Po prostu powiem tak, ten odcinek będzie trochę krótszy. To tak dla przypomnienia albo komuś pokazania, jak w ogóle ten świat wygląda. Ja z-, W kolejnym kiedyś odcinku ruszę dalej w świat i zobaczymy, da, bo, bo no, trzeba zmienić porę roku, ale nie wiem, które to ognisko. Nie mogę go namierzyć. Po prostu sobie może zobaczę któryś z poprzednich odcinków, na którym ognisku się ja tutaj dostałem. Bo tak ogólnie tutaj coś trzeba zrobić. No ale jak tu uruchomię, ten wpada do, do tego, do, do studni i to tyle. Dobra, ja dziękuję. Mam, miałem tutaj na wid-, widzę na żywo, którym codziennie wieczorami praktycznie spotykamy się. Ostatnio tak było w kooperacji w Dying Light, więc wieczorem dzisiaj także zapraszam. Tyle, no świat kolorowy, ładny. To jest gra dla cierpliwych, którzy lubią chodzić, rozwiązywać zagadki. Moja postać ma tutaj po prostu rozwiązywać tę historię tych osób, które tu było widać w tym odcinku. Zobaczyć, do czego to doprowadzi. No gra się nazywa The End of the Sun, koniec słońca. To co, będzie zaćmienie słońca na koniec? No nie mam pojęcia. Skąd ta inspiracja? Znaczy ja mam podejrzenia, ale to taka e, moja luźna, że e, kiedy słońce było Bogiem, to jest e, taki podtytuł innego filmu, który kiedyś nakręcił Hoffman. Też jeszcze...
Ja akurat teraz biorę leki.
No. No dobra. To ja dziękuję wszystkim, którzy, tak jak kolega, obejrzeli ten odcinek. Zapraszam do poprzednich, gdzie jest bardziej dynamiczna akcja niż w tym. Tutaj tylko tak było, żeby sobie przypomnieć ten świat. Do usłyszenia, do zobaczenia. Dying Light, może w jakimś horrorze, albo w jakichś nowych grach, to się okaże. To było Dying Light, czyli świat Słowian. Do usłyszenia.